Powiększanie piersi, sam zabieg jest już egzekucją planu, bardzo szczegółowego planu, który powstaje w czasie konsultacji przedoperacyjnej lub konsultacji przedoperacyjnych. Najważniejsza rzecz to jest właściwe zbadanie pacjentki, ocena stanu anatomicznego, wykonanie badania skóry, zwrócenie uwagi na jakość skóry, zwrócenie uwagi na szkielet anatomiczny klatki piersiowej, obecność odstających żeber, skrzywień kręgosłupa, wad wrodzonych mostka i wykonanie pomiarów. W czasie konsultacji przedoperacyjnej wykonuję około dwudziestu pomiarów na klatce piersiowej, a następnie, biorąc pod uwagę wielkość, obecność piersi, jakość skóry, a także i oczekiwania pacjentki, wykonuję wizualizację, która pomoże pacjentce, pomaga pacjentce wybrać właściwy implant. Objętość jest jakby tym elementem, który rodzi się na samym końcu. Najważniejsza rzecz to jest anatomia, czyli warunki anatomiczne, jakie pacjentka posiada i do tego musimy dostosować implant. Mamy dwie możliwości obecnie. Trzecia, jeśli chodzi o dostęp w czasie operacji, jak, gdzie umieszczamy implant. Najczęściej stosuje się jednak dostęp dual plane, czyli dwóch płaszczyzn. Górna część implantu umieszczona jest pod mięśniem piersiowym, natomiast dolna część umieszczona jest pod gruczołem. Jeśli chodzi o dostęp, to najczęściej wykonuję z bruzdy podpiersiowej. Niewielkie cięcie trzy i pół do czterech centymetrów pozwala na umieszczenie całkiem dużego implantu dzięki zastosowaniu specjalnych lejków polietylenowych, które po pierwsze ułatwiają wprowadzenie implantu, a po drugie zapobiegają kontaktowi implantu ze skórą, co jest bardzo istotne, ponieważ najczęstszym patogenem, który wywołuje infekcję, zakażenie implantu, jest Staphylococcus epidermidis, czyli bakteria, bakteria występująca fizjologicznie na skórze każdego człowieka. Dzięki tym lejkom polietylenowym implant nie ma bezpośredniego kontaktu ze skórą i jak powiedziałem, o wiele łatwiej się go wprowadza. Innym dostępem jest dostęp pachowy, czyli cięcie długości cztery centymetry pod fałdem pachowym przednim. Jest to dostęp rzadziej stosowany, aczkolwiek też bardzo dobry, szczególnie dla tych pacjentek, które w ogóle nie akceptują żadnych blizn na piersi.